Z tej strony ja, Paweł, i z tego miejsca bardzo Wam dziękuję za te wszystkie suby, za 50 subów, nawet więcej, bo 63. To jest cała lista i trochę schrzaniłem, popsuło mi się i nic nie będę wklejał. Będzie dokończenie z tamtego filmu tym filmem. I Rajdox. I zapomniałem chyba dodać, że wszystkich, którzy wygrali, proszeni są o napisanie do mnie na Messengerze PaweliKS ty. I kto wygrywa? Ja nawet nie patrzę, kto wygrał. I wygrywa Bajgacz. Gratulacje Wam wszystkim. Dostajecie 220 gemów. I z tego miejsca bardzo, bardzo Wam naprawdę dziękuję za te 50 subów. Jeżeli dobijemy 100 subów kiedyś, to będę robił losowanie na 520 gemów dla 3 osób. Z tego miejsca bardzo dziękuję. Cześć!